Tomek Pawłowski-Jarmołajew.
Gabi Skrzypczak, zespół kuratorski wystawy.
W wystawie Strefy LGBT+, Sztuka queerowa w czasach dobrej zmiany. To jak myślimy o tej wystawie, zastanawiamy się nad tymi latami, co one też nam przyniosły jako po prostu społeczności, która przetrwała jednak tą ogromną traumę, jakie narzędzia walki, jakie narzędzia po prostu też solidarności wypracowałyśmy. To, na co zwróciliśmy uwagę i to, na czym nam zależy w tej wystawie, to jest też podejście do queeru, sztuki queerowej, sztuki odmieńczej też jako formę po prostu pewnego rodzaju zaangażowania, tak? Czyli też po prostu zaprosiłyśmy takie osoby, które też są osobami samorzeczniczymi i te doświadczenia oraz jakby głosy, którymi się dzielimy na wystawie, to zarówno doświadczenia tej traumy, doświadczenia żałoby, doświadczenia życia w opresji politycznej, ale też takie narracje emancypacyjne i bardzo nam zależało właśnie na tym, żeby zawrzeć to spektrum, tak? Że z jednej strony no nie uciekać od tej jakby tragicznej historii i jakby doświadczeń, które nas spotkały, ale zachować po prostu to, co jest ważne w queerze, czy jakaś taka kampowa przyjemność, wszystkie <laughs> kolory tęczy, humor i to też starałyśmy się robić po prostu myśląc o wystawie, co było oczywiście trudnym wyzwaniem, no bo jak robimy już historyzującą wystawę i zamykamy w pewne kategorie, to jest takie ryzyko i zagrożenie, że jednak pewne po prostu głosy, tematy i praktyki zredukujemy do muzealnego hasła, a tutaj staramy się nie umuzealniać, tylko tak troszkę się...
Bawić to muzealnie. Mówimy o naszych doświadczeniach. My na co dzień żyjemy tym queerowym życiem. Wszystkie osoby zaangażowane ze strony artystycznej, to nie jest tak, że na przykład wchodzą w jakąś grupę i ją analizują, tylko to jest opowiadanie o tych czasach, w których my żyliśmy, w których my doświadczaliśmy tej państwowej opresji, jakichś nieudogodnień bycia tym kozłem ofiarnym i po prostu wrogiem publicznym numer jeden. I trochę to jest po prostu głos z wewnątrz. I myślę, że to jest ważne, żeby to samorzecznictwo, że kiedy pracujesz z tą grupą społeczną, to wejście w nią jest ogromnie trudne, a my tak naprawdę w niej jesteśmy od zawsze.
Lata 2015-23, czyli czasy rządów obozu Zjednoczonej Prawicy, tak zwanej dobrej zmiany, którymi się też zajmujemy na wystawie, odznaczyły się wyjątkową brutalnością i opresją wobec społeczności LGBT+, która się zapisze na pewno na kartach historii. I poziom nienawiści, trauma, jaka towarzyszyła tym czasom, była ogromne, ale również poziom mobilizacji, solidarności, walki o widoczność, o godność, walki o życie i przetrwanie tak naprawdę społeczności queerowej, ale też jakiegoś oporu naszych osób sojuszniczych. On również przejdzie do historii i to, co się na pewno zmieniło w tych latach na dobre, To też to, że powstała taka infrastruktura zarówno społeczna, aktywistyczna, jak i artystyczna, wspierająca osoby LGBT+, bo mówimy tutaj o wielu koalicji miast maszerujących, czyli marszach i paradach równości odbywających się w całej Polsce, również w mniejszych miejscowościach, ponad 30. Mówimy o wielu organizacjach społecznych działających na rzecz osób LGBT na różnych obszarach, nie tylko lobbujących za prawami, nie tylko wspierających prawnie i psychologicznie, ale również takich, które wspierają badania, wspierają szkolą miejsca pracy.
Robiąc research do tej wystawy, rozmawiałyśmy z wieloma osobami artystycznymi. Zapadły mi trochę w pamięć takie słowa Liliany Zeic, że była już zmęczona i wkurzona tym, że ciągle musi robić tą sztukę polityczną, bo w takiej sytuacji nie da się robić sztuki o czymś innym. I trochę odzwierciedla to nasza strefa poświęcona sztuce politycznej, którą jest kronika. Zwraca ona uwagę zarówno na aspekty takie jak to, kiedy aktywizm przeplata się ze sztuką i kiedy sztuka staje się narzędziem aktywizmu. I myślę, że dobrym przykładem tego jest praca Barta Staszewskiego, którą tutaj wprowadzamy do galerii, czyli ten projekt Strefy Wolne od LGBT, gdzie osoba, która niekoniecznie określa się jako artysta, czerpie z tych narzędzi sztuki aktywistycznej i tworzy projekt, który niesie się tak naprawdę na cały świat i zwraca uwagę na to, że w Polsce na poziomie samorządowym ta sytuacja osób LGBT+ była drastycznie pogorszona i tak naprawdę w jakiś sposób zdehumanizowana. Bardzo ciekawie też podchodzi do tego na przykład Gosia Mycek, który wykorzystuje narzędzia artystyczne do takiego trochę rozszczelniania narracji związanych z tym, kto jest naszym sojusznikiem, a kto nie, w kontekście tęczowego kapitalizmu, który też się bardzo mocno rozwinął w tamtym czasie, gdzie te korporacje zaczynały już zauważać, że grupy queerowe są jakimś targetem i odbiorcą, ale no, tak naprawdę na poziomie prawnym nic nam takie kolaboracje z Lewisami i innymi Conversami nie pomagały, więc też jest bardzo taki ciekawy wątek, który o tej polityce mówi. Polityka też wpłynęła na to, że po prostu dostęp do instytucji był ograniczony. Wpływało to na to, że powstało dużo kolektywów, które skupiały się na tym, jak można funkcjonować i tworzyć alternatywne obiegi sztuki, kiedy galeria przestaje być miejscem przyjaznym, kiedy grant jest odrzucany z góry ze względu na tematykę, to jak można po prostu się reorganizować. I przykładem dobrym tego jest kolektyw KEM, który pokazujemy na wystawie, także w programie towarzyszącym wystawie będziemy trochę taką szkołę ich wprowadzać w życie. I na przykład kolektyw X-philes, który pracował z poezją queerową. Te regały, które prezentujemy na wystawie, są takim odzwierciedleniem tego, jak oni chcieli, żeby ta poezja mogła sobie podróżować nawet do tych najbardziej odległych kierunków Polski, o których tęczowy kapitalizm często po prostu zapominał.
No, my zaproponowałyśmy takie trzy strefy i czwarta to strefa ruchu. Stodoła jest taką strefą, w której też pojawiają się głosy dotyczące tożsamości narodowej. W kampowy sposób przechwytują te narracje narodowo-religijne też, patriotyczne i ludowe.
Tak, jest trochę jest to tym, co prawica chciała właśnie dla siebie gatekeepować i właśnie traktować społeczność LGBT jako coś z zewnątrz, którego nie można dopuścić do tej polskości, której centrum była wieś, a tak naprawdę te queerowe osoby są też na tych wsiach i też korzystają z tej estetyki i ją rozczleniają, zabierają, znaczy nawet nie zabierają, ale po prostu anektują też jakieś części dla siebie i właśnie o tym jest ta stodoła też trochę, o tym, że ten queer jest wszędzie i wszystko też jest dla osób queerowych i nie ma my kontra oni, tylko sobie
Że my też tworzymy normalne rodziny. I ostatnią tą strefą na wystawie jest komnata, która jest w naszej piwnicy i która jest taką strefą dotyczącą cielesności.
cielesności, po prostu funkcjonowaniem osób queerowych i ich ciał w świecie, też o tożsamości płciowej, która też myślę, że jest tematem, który się pojawił bardzo głośno w tym okresie, który my badamy, że już nie było tylko geja i lesbijki, ale też ta dodatkowe literki znajdowały swoją przestrzeń. I jest to też trochę o seksualności, bo ta tożsamość płciowa i seksualność to też są takie rzeczy, których się bardzo prawica bała i którymi straszyła. A my trochę to tak embrace'ujemy i mamy tu jak taki po prostu taką trochę sexy przestrzeń, gdzie można być szczęśliwym ze sobą.
No tak, ale nam na pewno zależało na tej wspólnocie też wartości i pewnym zaangażowaniu mimo wszystko, bo oczywiście pokazujemy pewien wycinek też twórczości osób LGBT+, nie?
Też jest ważne.
Jakby zdajemy sobie sprawę, to nie jest jakby szeroka i obiektywna reprezentacja, to jest jakby wybór kuratorski, który się naprawdę skupia na tych zaangażowanych postawach i...
Tak, ta wystawa równie dobrze mogłaby być 3 czy 4 razy większa, bo ten czas naprawdę obfitował w ogrom tej sztuki. Myślę, że nasz wybór jest jakimś takim ciekawym wyborem i trochę też się fokusuje na jakichś takich mniejszościach i niedoreprezentowanych grupach. Oczywiście nie reprezentujemy wszystkich, bo z perspektywy czasu chciałoby się jeszcze dodać tą osobę, tą osobę albo jakieś grupy, ale myślę, że jest to jakaś ciekawa reprezentacja i ciekawy
No ale też to jest taki balans między jakby uchwyceniem najważniejszych rzeczy i nazwisk i zjawisk, które się wydarzyły w tym czasie, a balansem myślącą o reprezentacji. Ale sam fakt, myślę, że z tego jesteśmy dumni, że ta wystawa powstaje, no bo ostatnia wystawa, która była takim milestone queer story sztuki, była 15 lat temu, nie?